Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na draping trzech zdrapek. Wszystkie są za dziesięć złotych. Mam tutaj Fortunę siedem, Rubiny, Szafiry i Big siedem siedem siedem. Ale zanim zacznę drapać, chciałabym trochę przekazać Wam informacji. Dzisiaj mamy ważny dzień, Święto Niepodległości, jakże istotny dla naszego państwa, więc no wiadomo, będą się odbywać różnego rodzaju imprezy, które jakby upamiętniają to wydarzenie. Jeśli chodzi natomiast o astrologię, bo tak jak widzicie już w tytule filmu, dużo tam zawarłam tych informacji, no to niestety nie mamy dobrego układu planet, a szczególnie jeśli chodzi o wieczór, bo wieczorem po dwudziestej drugiej spotkają się, a właściwie będą naprzeciwko siebie, czyli to jest tak zwana opozycja, dwie planety, Mars i Uran. To jest trudny układ. Mars, planeta działania, Bóg wojny, i Uran, planeta rewolucji, rozpadu, rozłamu. Uran, planeta pokoleniowa, więc może się wydarzyć coś, co będzie miało wpływ na dalsze pokolenia, na nasze życie, na życie wielu osób, tak? Ale ja dzisiaj nie chciałabym się skupiać na złych rzeczach, powiem o czymś innym. Otóż coś mnie naszło o, myślę, że przez zdrapkę, która <laughs> weszła ostatnio, świąteczny kalendarz, czyli te świąteczne klimaty już się powoli rozpoczynają. Tak jak mówiłam, komercja wchodzi coraz większymi krokami, będziemy się zbliżać, chociaż jeszcze jest no, ponad miesiąc do świąt, ale już niedługo będą się pojawiać choinki, światełka i Mikołaje na, nie wiem, w oknach, w witrynach, wystawach i tak dalej. I pomyślałam sobie właśnie o kupowaniu prezentów przez, przez tą zdrapkę i przez ten klimat, który już niedługo nas będzie dotyczył. E, otóż trzynastego grudnia e, planeta komunikacji e, i podróży Merkury wchodzi do retrogradacji i pozostanie w tej retrogradacji do pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. A co to oznacza, kochani? To oznacza, że w tym czasie nie powinniśmy kupować przede wszystkim elektroniki, a w związku z, ze zbliżającymi się świętami, bo to będzie od trzynastego grudnia, no to już czas, kiedy im bliżej świąt, tym prezentów będziecie kupować <laughs> więcej, wiadomo. To dobrze by było, jeżeli macie zamiar komuś coś elektronicznego kupić, telefon, komputer, wszelkie zestawy, gry, telewizory, wszystko, co jest związane z elektroniką, kupić przed trzynastego grudnia, dlatego że sprzęty kupowane w tym czasie w retrogradacji po prostu mogą się popsuć, mogą, może być coś z nimi nie tak. To jest dobry czas, słuchajcie, znaczy może powiem jeszcze, czego się nie robi, tak? Nie podpisuje się umów. A to też będzie ważny czas na umowy, dlatego że no, dużo umów trzydziestego pierwszego grudnia się skończy, tak? Czy umowy o pracę, czy umowy, nie wiem, wynajmów, lokali i, i wszelkie inne często się kończą trzydziestego pierwszego grudnia i rozpoczynają pierwszego stycznia. Dlatego teraz dobrze by było, jeżeli macie taką możliwość, jeżeli będziecie przedłużać umowę, podpisać ją nie pierwszego stycznia, tylko drugiego stycznia, kiedy, kiedy Merkury wejdzie już w ruch prosty, dlatego że umowy zawarte w tym czasie też mogą em, zawierać błędy, mogą być niesatysfakcjonujące. Umowy podpisane w tym czasie mogą mm, powodować niezadowolenie. Jeżeli macie taką możliwość, podpisujcie od drugiego grudnia. Natomiast y, jeszcze podróże, tak? W tym czasie no, mogą być problemy z podróżami i z komunikacją ogólnie, tak? Czyli mogą być problemy z internetem, z wszelkiego rodzaju komunikacją, telefony, komunikatory. To może się psuć, zawieszać. Mm. Wiadomo, że okres świąteczno-noworoczny to okres wyjazdów, więc jeśli, kochani, macie y, y, jakiś wyjazd, wyjedźcie troszkę wcześniej, żeby później było, żeby później nie było przykrych niespodzianek. Bardzo często Są opóźnienia na przykład pociągów w retrogradacji, chociaż ja akurat mam znajomych, którzy jeżdżą pociągami i powiem Wam, że bez retrogradacji też się pociągi spóźniają i to dosyć często. Znaczy nie są to jakieś duże opóźnienia, co mnie naprawdę zadziwia, bo no, wydaje się, że już wszystko, co jest oparte na internecie, komputerach, powinno działać. A tak nie jest, tak nie jest. Kiedyś jak był dróżnik, siedział w swoim domku i praktycznie ta komunikacja polegała na, była oparta na telefonach i wystarczyło, że dróżnikowi się coś stało, zaspał, nie wiem, zapomniał, pomylił się, nie zamknął rogatek i no, wypadek mm, jak najbardziej możliwy. Teraz robią to komputery i na pewno wypadków jest mniej. To na pewno, jeśli chodzi o pociągi. Natomiast y, opóźnienia są, ale w retrogradacji mogą być to poważne opóźnienia. Mogą być um, awarie całych, nie wiem, trakcji kolejowych albo całych, czy pociągu, czy lokomotywy. Tak samo z samochodami, słuchajcie. Weźcie to pod uwagę. E, Natomiast to jest bardzo dobry czas na naprawianie. I jeżeli macie taki pomysł, ja raczej nie słyszałam, żeby dawać prezenty używane, ale być może są takie osoby. I tutaj na myśl mi przyszedł samochód na przykład. Tak są szczególnie panowie, którzy odnawiają, renowują stare samochody. I to jest fajny pomysł na prezent, tak? Kupuję stary samochód, odnawiam go, pucuję, naprawiam i daję swojej małżonce na przykład. I to jest dobry pomysł, bo podczas retrogradacji naprawiamy. E, naprawiamy również umowy, czyli wszelkiego rodzaju błędy, korekty. Wszelkie naprawy oczywiście dotyczące y, innych rzeczy, remonty, tak? Przed świętami też niektórzy robią remonty albo małe remonciki, coś naprawiają, coś kupują. No jeśli chodzi o kupowanie, to niekoniecznie, ale mogą wpaść na przykład, a to sobie przemaluję szafę albo komodę, albo naprawię, nie wiem, zepsuty y, telewizor. To tak, to, to ma sens. Natomiast kupowanie nowej elektroniki raczej odradzam. <clears throat> A skoro jestem przy prezentach, to jeszcze chciałabym dodać, że dla mnie największą wartość mają prezenty, które są wykonane przez, przez nas samych. Hmm. Oczywiście nie każdy ma zdolności, żeby, nie wiem, wykonać jakąś rzecz. Nie każdy ma takie zdolności manualne. Ale pamiętajcie, kochani, że każdy z nas ma jakiś talent i każdy może ofiarować drugiemu człowiekowi coś od siebie. Ja na przykład często w prezencie ofiaruję mm, prognozę astrologiczną albo kładę karty tarota i wszyscy są zadowoleni. Ja jestem zadowolona, obdarowywany lub obdarowywana jest zadowolona i tak samo możecie zrobić wy. Jeżeli nie umiecie, nie wiem, uszyć torby albo zrobić stroika albo y, jakiegoś, jakiejś fajnej ozdoby, na przykład y, jakiś fajny obrus albo serwetki na stół, to dobrym rozwiązaniem jest też, mm, albo możecie coś na przykład pysznego ugotować. To też jest fajny prezent, prawda? Teraz wszystko można kupić i generalnie współczesny człowiek jest otoczony materializmem. Dla mnie, im jestem starsza, tym rzeczy materialne <laughs> mają mniejsze znaczenie. Natomiast coś, co jest dane od danej osoby, jak również poświęcony czas. Pamiętajcie, że to, na co cierpi współczesny człowiek, to jest brak czasu. I czas jest ogromnie cennym darem. I jeżeli poświęcicie komuś czas, to będzie na pewno przepiękny prezent. Życzę Wam, abyście również dostali prezenty, z których będziecie zadowoleni. Pomyślcie o tym, nie kupujcie nowych rzeczy, bo mamy ich strasznie dużo. O wiele za dużo. Dobra, już nic więcej nie powiem. Kochani, zabieram się za drapanie. Może zacznę od Fortuny siedem, ponieważ mm, jakoś Wam powiem, że kiedyś bardziej y, wiedziałam, jakoś pamiętałam te zdrapki, a teraz, mm, znaczy niektóre oczywiście pamiętam, bo wydaje mi się, że drapię co, co chwilę te same. Dopiero jak tam obejrzę sobie jakiś filmik, ja mówię, o, to jest ta zdrapka, jeszcze ta. I na przykład Fortuna siedem, no nie drapałam tej zdrapki, no bo... A jest to zdrapka z siódemką, czyli te zdrapki są dla mnie raczej szczęśliwe, więc... Ale dzisiaj nadszedł ten czas. Dobra. Szukam albo portfela, albo siódemki.
Tutaj mam balsam, biedronkę, klips, koronę, narty, chmury, piłka, karta, gwiazda, ananas, kawa, cytryna, zegar, plecak, perła, słońce, kwiat i palma. Powiedziałam, że są szczęśliwe, ale nie dzisiaj. <laughs> Jakie tutaj mamy kontrolne? Tu jest G, a tu jest L. Zdrapka jest pusta. Rubiny i szafiry to są zdrapki, które też lubię, bo mają kamienie. Szukam czternaście, trzydzieści dwa, trzynaście, dwanaście i pięćdziesiąt osiem. A jest dwadzieścia jeden. O, zobaczcie, sztabeczka. O, już się zdrapało, no co zrobić. czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, dwadzieścia cztery, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści cztery, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt trzy, szesnaście, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia osiem, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć i pięćdziesiąt siedem. No dobrze, jedna wygrana. Sztabki nie mnożą, więc mam dziesięć złotych. I Big siedem siedem, zdrapka stara, ale jara może. Zaraz się okaże. Szukam siódemki. Dwa razy winogrona, dwa banknoty i teraz proszę dwie siódemki.
I szanse maleją. Ostatnia gra. Niestety nie znalazłam siódemki. Trochę jest mi smutno, ale cóż, kochani. Ważne, że jest dycha. Dobra dycha. Na rozruch. Yy, nie, nie tu. Tu. W rubinkach i szafirach. dziesięć na pomnożenie, kochani. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się cieplutko. Napiszcie komentarz, dajcie łapkę do góry i pozdrawiam Was serdecznie. Pa!